Jak dobrze wiemy, wytwarzanie oprogramowania jest to skomplikowany, długi i kosztowny proces. Dlatego dzisiaj, w dzisiejszym materiale pomyślałem o tym, że opowiem, w jaki sposób możemy ten proces przyspieszyć. Czyli co możemy zrobić, żeby część funkcji w naszym oprogramowaniu mogła powstać szybciej. Jeżeli ten temat wydaje Wam się interesujący, to zapraszam serdecznie do dalszej części materiału. A więc, jak wszyscy dobrze wiemy, wytwarzanie oprogramowania nie jest łatwe i na pewno nie jest szybkie. Nie jest to zdecydowanie szybki proces. Do tego bardzo często zespoły programistyczne mają tendencję, żeby próbować sugerować tworzenie rozwiązań customowych, czyli takich wytwarzanych w stu procentach przez te zespoły. I oczywiście dla, dla tychże zespołów jest to super, ponieważ mogą one rozwiązać kolejny ciekawy problem. Jednak nie zawsze to podejście jest super zgodne z potrzebami biznesowymi tego oprogramowania, które wytwarzamy. Przez to koszta wytworzenia oprogramowania często mogą być dużo większe. Oczywiście czasami są sytuacje, które zmuszają nas do tego, żeby jednak jakieś funkcjonalności wykonać customowo. Jednak warto zastanowić się, dlaczego tak jest i kiedy warto sugerować wytwarzanie customowego oprogramowania. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o sytuacji, która jest dosyć częsta w obecnych czasach. Załóżmy, że przygotowujemy oprogramowanie, które jest oprogramowaniem skierowanym do edukowania dzieci. W takim oprogramowaniu mamy pewne moduły edukacyjne, w których są jakieś blog posty, jakieś treści różnego rodzaju, dzięki którym dzieci mogą zdobywać wiedzę. Kolejnym modułem takiego oprogramowania jest część weryfikująca tą wiedzę. Powiedzmy jakieś quizy. Natomiast przez pewien czas użytkowania tej aplikacji doszliśmy do wniosku, że warto by było dodać do naszej aplikacji moduł wideorozmowy. Dzięki takiemu modułowi wideorozmowy dzieci mogłyby kontaktować się z kimś, kto jest w stanie rozwiązać ich problem, ponieważ z jakiegoś powodu materiały, które obecnie znajdują się na platformie, nie są idealne. I cały ten proces po prostu przejść za pomocą wideorozmowy. Proces szybszego nauczania. I wiele zespołów wpadłoby na to, że o, to jest super temat do rozwiązania. Bardzo ciekawe zagadnienie. Może warto by to było napisać samemu. Może i byłoby warto. Dla programistów może i by było. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że przygotowanie takiego modułu wideokonferencji to jest wydatek rzędu co najmniej kilkuset tysięcy złotych. Jak nie więcej. To jest jeden z cięższych modułów, które obecnie możemy zaimplementować w naszych aplikacjach. I tutaj z pomocą przychodzi nam właśnie zewnętrzny dostawca. Ponieważ część takich funkcjonalności, które są bardzo trudno realizowalne, można zaimplementować do naszej aplikacji za pomocą zewnętrznego dostawcy. I właśnie dzięki wykorzystaniu oprogramowania, jakiegoś S D K czy jakiejś integracji z naszym usługodawcą, możemy przyspieszyć proces wytwarzania naszego nowej funkcjonalności drastycznie. Po prostu drastycznie możemy to przyspieszyć. Ponieważ w przypadku streamingu wideo problem jest dosyć złożony i zaimplementowanie bardzo, bardzo dobrego i takiego, na którym możemy polegać mechanizmu, trwa naprawdę długo. A są już serwisy, które to robią. Ale czy to oznacza, że możemy tak naprawdę wszystko przygotować w ten sposób i zbudować naszą aplikację w dwa tygodnie, składając ją tylko z klocków? Prawie. Prawie, bo nasze wymagania różnią się, a usługodawcy przygotowują implementacje, które starają się być jak najbardziej generyczne, czyli takie rozwiązujące najczęściej powstający problem. Jeśli jednak my przychodzimy z jakimś problemem, który jest nieco inny, potrzebuje nieco bardziej dostosowanego podejścia, może się okazać, że takie rozwiązania tych naszych dostawców nie są super. Często się tak zdarza w przypadku rozwiązań czatowych. One mają sporo ograniczeń, jeżeli chodzi o tworzenie rozmów z wieloma osobami naraz, albo jeżeli chodzi o przesyłanie większych lub mniejszych plików. Więc odpowiedzmy sobie teraz na pytania, co warto wziąć pod uwagę, zanim zdecydujemy się na usługi firmy zewnętrznej. Czyli takiego rozwiązania, które jest już tak zwane out of the box, dostępne na rynku i możemy je zintegrować ze swoją aplikacją. Pierwszą sprawą będzie koszt miesięczny, ponieważ trzeba wiedzieć o tym, że tego typu rozwiązania najczęściej przygotowywane są w modelu subskrypcyjnym, czyli płacimy co miesiąc jakąś ustaloną kwotę i dzięki temu możemy korzystać z mniejszej lub szerszej ilości funkcji w ramach tego rozwiązania, które jest nam dostarczane. Natomiast niektóre rozwiązania są naprawdę drogie, ponieważ rozwiązują bardzo ciężkie problemy. Na przykład w branży medycznej rozwiązania, które stosujemy, muszą być bardzo, bardzo odporne pod kątem security. A co za tym idzie? Generyczne rozwiązania tego typu są droższe, ponieważ trzeba było włożyć w nie dużo więcej czasu, no i potencjalnych alternatyw jest znacznie mniej. Drugim pytaniem, na które warto sobie odpowiedzieć, są możliwości kustomizacyjne rozwiązania, które wybierzemy. Jeżeli okaże się, że chcemy zmienić się na przykład pod kątem wyglądu, bo mamy już jakiś komponent od chociażby tego dostawcy czatu i chcemy, żeby on wyglądał bardziej w sposób, w jaki wygląda nasza aplikacja. Może się okazać, że ten komponent nie ma zbyt wielu możliwości kustomizacyjnych, a co za tym idzie, nie będziemy w stanie dostosować go do, do tego look and feel naszej aplikacji. A to czasami jest bardzo ważna sprawa.
Może się też okazać, że dużo innych funkcji w takim rozwiązaniu nie do końca działa tak, jak my byśmy chcieli, lub nie mamy odpowiedniej kontroli nad tym, co tam się dzieje. I to może być dla nas bardzo ważny punkt w kontekście tego, czy wybierać to rozwiązanie, czy nie. Więc musimy poświęcić odpowiednią ilość czasu na research i na zbadanie tego, czy to rozwiązanie, które chcielibyśmy wykorzystać, będzie się do nas nadawać, czy może jednak musimy napisać coś swojego. Trzecim ważnym tematem jest to, czy jesteśmy w stanie przechowywać dane u naszego usługodawcy. Bardzo często takie rozwiązania wiążą się z jeszcze szerszym zakresem, jeżeli chodzi o dostarczane usługi, bo między innymi często usługodawcy tego typu przetrzymują dane po swojej stronie, tak żeby oni mieli jak najlepszą kontrolę nad tym, co się dzieje i żeby odpowiednio potem już wszystko mogło być wyświetlane czy przetwarzane w ich systemach. Jeżeli dbamy o security, musimy bardzo mocno rozważyć to, czy właśnie dane przetrzymywane na innych serwerach są dla nas ok, czy też nie. A często tworząc aplikację, tego typu wymaganie jest kluczowe, czyli przetrzymywanie wszystkich informacji u siebie na serwerach lub na serwerach w danym kraju, ponieważ regulacje danego kraju wymagają tego, żeby właśnie wszystkie, wszystkie dane użytkowników z tego kraju były przetrzymywane na serwerach danego kraju, co jest często gęsto bardzo ciężkie do wykonania i niektórzy usługodawcy w ogóle nie stosują takiej polityki. Po prostu mają przygotowane rozwiązanie, które na przykład jest serwowane w Europie i tylko tam przetrzymują dane. To może być też czynnik kluczowy i może decydować o tym, czy powinniśmy z tego typu rozwiązań skorzystać, czy też nie. I czwarty temat, na który ja zwróciłbym osobiście uwagę, a bardzo często jest on pomijany w kontekście wyboru dodatkowych usługodawców, właśnie zwłaszcza tych, którzy są w stanie dostarczyć nam jakieś rozwiązanie out of the box. A chodzi o stabilność firmy, z którą będziemy się wiązać. W tych czasach powstaje naprawdę ogromna, ogromna ilość różnego rodzaju startupów i różnego rodzaju usług typu software as a service. Niektóre z tych usług są lepsze, niektóre są gorsze. W niektórych przypadkach ktoś potrafi naprawdę dobrze sprzedać swój produkt i jest on prężnie rozwijającą się firmą, a w innych przypadkach wcale tak nie jest. Jeżeli dokonamy złego wyboru, nagle w trakcie naszego życia aplikacji, w trakcie życia naszej aplikacji, możemy natrafić na sytuację, że firma, z którą, z którą podjęliśmy współpracę, po prostu padła, po prostu zakończyła działalność. A my zostajemy na lodzie. Funkcjonalność, która była dla nas kluczowa, nagle przestaje działać, a my panicznie musimy dokonać ponownej implementacji całej funkcji. Najczęściej nie jest to kwestia tygodnia, tylko przepisanie takiej funkcji trwa kilka tygodni, jak nie kilka miesięcy. Musimy się bardzo poważnie zastanowić, z jaką firmą wchodzimy w współpracę. Więc podsumowując, wykorzystanie małych klocków, które już istnieją gdzieś w sieci, bardzo często może nam drastycznie przyspieszyć wdrażanie nowych funkcjonalności do naszej aplikacji.
Jest to bardzo duży plus obecnych czasów. Jednak musimy być bardzo uważni w kontekście tego, czego potrzebujemy, kogo wybieramy do współpracy i jak bardzo zależy nam na tym, żeby to było niskokosztowe w kontekście czy developmentu, czy utrzymania przez dłuższy czas. Wydawałoby się, że po prostu z klocuszków możemy sobie złożyć wszystko, jednak jeżeli nasze wymagania są nieco bardziej skomplikowane, wcale nie musi tak być, a koszta wdrożenia rozwiązania, które jest dostępne out of the box, mogą się drastycznie zwiększyć. Trzeba rozważyć bardzo wiele elementów, aby być pewnym, że wybór jakiegoś dostawcy jest dla nas ok. Jeśli jednak dobierzemy odpowiednich dostawców i odpowiednie części naszej aplikacji zrobimy w sposób przygotowany przez zewnętrznych dostawców, jest bardzo duża szansa na to, że za dużo mniejsze pieniądze wykonamy bardzo fajną aplikację, która będzie w stanie sprawdzić nam rynek, sprawdzić, zwalidować nasz pomysł, a w przyszłości nawet przynosić ogromne zyski. Dlatego bardzo mądrze podchodźcie do wyboru waszych dostawców. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo, że po raz kolejny jesteście ze mną, że oglądacie moje filmy i angażujecie się w sekcji komentarzy. Ja zachęcam Was do zostawienia łapek pod filmem, do klikania w przycisk subskrybuj i nie zapominamy o dzwoneczku. I siemaneczko!